And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z moją rutyną po szkole, z moim takim dniem popołudniowym, także serdecznie zapraszam Was do oglądania.
For old time's sake.
Tutaj akurat widzicie, że wróciłam do domu, więc rozbieram się z kurtki, z szalika. Od razu na wstępie powiem Wam, że nakręcałam ten film w dniu, kiedy nie miałam zbytnio nauki, ponieważ zwykle po prostu się uczę, więc ten film nie miałby sensu. No ale znalazłam dzień, kiedy nie miałam tak dużo sprawdzianów, więc mogłam coś ponagrywać dla Was, co byłoby i w sumie mam nadzieję, że jest ciekawsze niż sama nauka.
Some of the old songs. For old time's sake.
Następnie mm, idę myć ręce, twarz, bo po całym dniu no jednak człowiek jest zmęczony.
As time goes by.
No i higiena, prawda?
Been a long time. Some of the old songs.
Czeszę też swoje włosy, bo w domu wolę chodzić w roz... bo właśnie w domu wolę chodzić w uczesanych niż w rozpuszczonych. Tak jest wygodniej.
For old time's sake.
Następnie idę coś zjeść. Ehm, zwykle po prostu odgrzewam sobie to, co moja mama przygotowała poprzedniego dnia.
As time goes by.
Tutaj akurat ym, było mięso. Także moim zadaniem jest tylko sobie odgrzać.
Been a long. For old time's sake.
No i kiedy już zjem, to idę sobie odpocząć. Zwykle odpoczywam tak od pół godziny, czasem do godziny, w zależności od tego, jak bardzo jestem zmęczona i ile mam nauki. W tym czasie czytam sobie jakieś książki, gazety.
Czasem sobie leżę albo robię sobie drzemkę. Siedzę na telefonie i w sumie wszystko, co nie jest związane z nauką. Kiedy już odpocznę, to biorę się za odrabianie lekcji i za planowanie um, jakichś ważnych rzeczy, które po prostu muszę sobie zapisać w moim kalendarzu.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, mm, you're mine for sure.
Tutaj, jak widzicie, miałam do odrobienia matematykę. Kiedy już odrobię lekcję, to zazwyczaj robię sobie kilka minut przerwy, w tym czasie idę sobie zrobić jakąś herbatę, a następnie idę się uczyć. I tak jest zwykle do wieczora. <laughs> Potem robię sobie przerwę na kolację i idę dalej się uczyć. No a że tutaj był właśnie taki luźniejszy dzień, to miałam jeszcze czas na parę innych rzeczy, ale aktualnie, jak widzicie, uczę się. Tak jak mówiłam, robię sobie herbatę w zimową porą, właśnie tak przyjemnie jest mi się uczyć, cokolwiek robić z herbatą. Akurat tutaj, jak widzicie, podczas przerwy rysowałam sobie pastelami. Następnie wieczorem idę sobie zrobić kolację. W tym dniu miałam ochotę na warzywa, które zrobiłam sobie na patelni z grzankami i kiełbaską.
Po kolacji e, robię sobie kanapki bądź śniadanie po prostu do szkoły na drugi dzień, a potem jeszcze idę chwilę sobie powtórzyć na sprawdzian, na kartkówkę. Wieczorem, jak już wszystko zrobię, idę do mojego chomiczka, em, nalać mu świeżej wody i dać mu jedzonko. Daję mu właśnie w wieczornej porze, bo w dzień on po prostu śpi. A potem sama idę zająć się sobą, biorę prysznic, idę się myć. Tutaj, jak widzicie, zmywałam mm, swoje brwi i rzęsy. Bardzo polecam Wam ten żel do mycia twarzy. Używam go już no, długi, długi czas. Następnie idę po prostu spakować sobie plecak, przygotować ubrania. To już tak wieczorem przed samym snem. I idę rozścielić sobie łóżko. No i przyszedł czas na spanie, <laughs> mogę sobie odpocząć. I tak w sumie wygląda mój cały dzień.